Dr Shiva, kandydat do Senatu.
Shiva for Senate. We're here collecting signatures with all of our amazing volunteers.
Zbieramy podpisy ze wszystkimi niesamowitymi wolontariuszami.
You guys can go back to work.
Możecie wrócić do pracy.
But what I want to talk about, <laughs> you guys, what I want to talk about is to do a real talk on the coronavirus.
Chcę porozmawiać, chcę prawdziwie porozmawiać na temat koronawirusa. Mógłbym normalnie mówić o 11, ale jakie jest lepsze miejsce do rozmowy na temat koronawirusa niż wśród publiczności?
You know, I could do my 11 a.m. talk, but what better place to talk about the coronavirus than out in the public? But I really want to talk about immune health.
Ale tak naprawdę chcę porozmawiać o zdrowiu immunologicznym.
Okay, what's going on? And I want to talk about how viruses first work, okay?
Dobrze, co się dzieje i chcę porozmawiać o tym, jak najpierw działają wirusy.
And this is really, I'm going to put my thing down. Let's first of all teach you some basic things about what happens when viral infection takes place.
Dobrze, przede wszystkim nauczę Was kilku podstawowych rzeczy na temat tego, co się dzieje, kiedy ma miejsce infekcja wirusowa, więc wyobraź sobie, że komórka to duża bańka, wirus jest jak mała bańka.
So imagine this is a cell, a big bubble. A virus is like a small bubble. And what the virus tries to do is it tries to invade that cell.
Więc co wirus próbuje zrobić? Próbuje dokonać inwazji tej komórki.
Now, in the case of the coronavirus, or the viruses like the coronavirus, like SARS or MERS, the virus, the outside of the virus particle has glycoproteins, it has a sheath.
Teraz sprawa z koronawirusem lub z wirusami takimi jak wirus korony, jak SARS lub MERS wirus. Na zewnątrz wirus ma cząsteczki glikoproteiny i ma obudowę, w środku jest tak zwane messenger RNA lub RNA lub jednoniciowy RNA.
Inside of it is what's called messenger RNA or RNA or single-stranded RNA, okay? To be specific, RNA.
Okej, żeby być dokładnym RNA, więc wirus to dosłownie ta mała bańka wewnątrz RNA i kwasy nukleinowe.
So a virus is literally this small bubble. Inside of it is RNA nucleic acids. Now, what's going on here is a small bubble, which is a virus, is trying to get into the big bubble, which is your cell.
Teraz, co się dzieje? Oto mała bańka, która jest wirusem, próbuje dostać się do dużej bańki, która jest tobą.
And that process is mediated by a number of methods.
Proces ten odbywa się za pośrednictwem wielu metod, więc jeśli twoje ciało ma układ odpornościowy i ma właściwe odżywianie i twój układ odpornościowy działa poprawnie, ten wirus zasadniczo odbije się i porozmawiamy o tym.
So if your body has, if its immune system and it has the right nutrition and your immune system's working properly, that virus will essentially bounce off, and we'll talk about that. However, in the case of the coronavirus, it's a variation of the SARS virus.
Jednak w przypadku koronawirusa jest to odmiana wirusa SARS.
The outer surface of the protein of that virus has the ability to interact with the receptor.
Na zewnętrznej powierzchni białko tego wirusa ma możliwość interakcji, ludzie uważają, że jest to ACE2 receptor i ten receptor ACE2 jest tym, który bierze udział w ściskaniu twoich naczyń, ponieważ ten receptor ACE2 faktycznie tworzy enzym, który przekształca dane białko w inną formę białkową,
People believe it's the ACE2 receptor, and that ACE2 receptor is the one that's involved in shrinking your vessels, because that ACE2 receptor actually creates an enzyme which converts a particular protein to another protein form, which actually constricts your vessels.
która faktycznie zwęża naczynia, ale sedno jest w tym, że koronawirus w rzeczywistości uważa się, że ląduje na tym samym receptorze, a następnie przez ten receptor poprzez kanał RNA cząsteczki trafiają do komórki.
But the bottom line is the coronavirus actually, it is believed, lands on that same receptor, and then through that receptor, through a channel, the RNA particles go into the cell. Now, when they go into the cell, so virus lands, and it has an ability, small virus lands on the big bubble, which is your cell, and then the virus injects its nucleic acids into the cell.
Teraz, kiedy wchodzą do komórki, więc wirus ląduje i ma ona zdolność, mały wirus ląduje na dużej bańce, którą jesteś ty, a następnie wirus wstrzykuje swoje kwasy nukleinowe do komórki. Te kwasy nukleinowe mają inteligencję, aby przejąć maszynerię komórkową i zasadniczo stworzyć więcej wirusów,
Those nucleic acids have an intelligence to take over your cellular machinery and essentially create more viruses, which essentially continue this process of virus replication.
które właściwie kontynuują ten proces replikacji wirusa.
So the most important thing here that we need to understand is that there's all this fear being spread about the coronavirus.
Więc najważniejszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że wokół koronawirusa rozprzestrzenia się cały ten strach.
First of all, we need to understand that 80%, 90% of the people get it.
Przede wszystkim musimy wiedzieć, że 80% do 90% ludzi cierpi na łagodne reakcje na grypę.
It's a mild reaction to flu. The people who are dying from this, you know, most of them are people who had some type of pre-existing condition or their immune systems were compromised.
Ludzie, którzy umierają z tego powodu, większość z nich to ludzie, którzy mieli jakiś rodzaj wcześniej istniejących problemów lub ich układ odpornościowy był zagrożony.
So this is a critical thing that we should talk about.
Jest to więc kwestia krytyczna, o której powinniśmy porozmawiać.
How do you boost your immune health?
O tym, jak poprawić swoje zdrowie immunologiczne, więc o tym chcę porozmawiać, o witaminie A, witaminie D i witaminie C.
So that's what I want to talk about. I'm going to talk about vitamins A, vitamins D, and vitamin C. Now, vitamin A is essentially a layering.
Teraz witamina A jest zasadniczo warstwą, to kurtka, którą tutaj noszę, więc zimno mi nie przeszkadza, nawet jeśli tutaj jest zimno, tak więc witamina A jest zasadniczo tarczą, która umożliwia to, co zapewnia karotyna keratynizację.
I'm wearing the jacket here so the cold doesn't bother me, even though it's cold out here. And vitamin A is essentially a shield which provides the keratinization.
Nie zamierzam wchodzić zbyt głęboko w to, ale zapewnia strukturalną integralność was samych.
I'm not going to get too deeply into it, but it provides the structural integrity of your cells. Now, if your thyroid is working well, you're taking enough carotenoids, and you have iodine, and your thyroid's working properly, your body will create vitamin A.
Teraz, jeśli twoja tarczyca działa dobrze, bierzesz wystarczającą ilość karotenoidów i masz jod i twoja tarczyca pracuje właściwie, twoje ciało wytworzy witaminę A.
You could also take supplemental vitamin A, and that literally shields your cell.
Możesz również wziąć dodatkową suplementację witaminy A, która dosłownie chroni twoje komórki, jest jak kłódka chroniąca komórki przed atakiem wirusów.
It's like a deadbolt to shield your cells from attack of viruses. Now, if the virus does get in, now your body's going to go through the immune response, which I've talked about, your innate immune system, your interferon system, your adaptive system, the microbiome, and all these things are involved.
Teraz, jeśli wirus się dostanie, twoje ciało uruchomi odpowiedź immunologiczną, o której mówiłem, o twoim wrodzonym układzie odpornościowym, twoim układzie interferonowym, twoim systemie adaptacyjnym, mikrobiomie i wszystkie te rzeczy, które się z tym wiążą, nazywa się to twoją reakcją immunologiczną.
This is called your immune reaction. Now, in the normal case, your immune system reacts and it modulates itself, and you may get some sniffles, like the mild reaction, you're fine.
Teraz w normalnym przypadku twój układ odpornościowy reaguje i moduluje się i mogą pojawić się pewne objawy, takie jak łagodna reakcja, i wszystko jest w porządku, ale jeśli twój układ odpornościowy jest upośledzony, co oznacza, że jest osłabiony przez różnego rodzaju rzeczy egzogenne i to, co się stanie, to twoje ciało przejdzie nadmierną reakcję, nazywa się to burzą cytokin, to nie wirus cię krzywdzi, ale reakcja twojego układu odpornościowego, który został osłabiony.
However, if your immune system is compromised, which means it's weakened by all sorts of things, exogenous things, and what's going to happen is your body's going to overreact. This is called a cytokine storm. So it's not the virus that's hurting you, but it's the reaction of your immune system, which has been compromised. This is where vitamin D and vitamin C are extremely important, and other things like catechins, things that come from substances like green tea.
Tutaj niezwykle ważne są witamina D i witamina C, i inne rzeczy, takie jak katechiny pochodzące z zielonej herbaty.
And there's a whole host of things which we'll talk about that enable your immune system not to have this overreaction.
I jeszcze mnóstwo innych rzeczy, o których chcę porozmawiać, które umożliwiają układowi odpornościowemu uniknięcie nadmiernej reakcji.
So that's what I want to talk about.
Właśnie na tym chcę się skupić. Zacznijmy mówić o zdrowiu immunologicznym.
That's what I want to focus on is let's start talking about immune health.
Wirusy przychodzą i odchodzą, mamy tryliony wirusów w naszym ciele, tryliony w mikrobiomie i nikt tak naprawdę nie umiera.
Viruses come and go. There's trillions of viruses in our body, trillions of microbiome. And it's not like everyone's dying.
Nawet w Wuhan mamy 11 milionów ludzi, 11 milionów ludzi, powiedzmy, że wszystkie 80 tysięcy przypisuje się Wuhan, to bardzo mały procent ludzi jest zarażonych, a nawet mniejszy odsetek ludzi, którzy umierają.
Even in Wuhan, 11 million people got, you know, 11 million people as a population. Let's say all 80,000 you attribute to Wuhan. It's a very small percentage of people who are infected and even a smaller percentage of people who died. The most important thing we need to start talking about is how do we boost immune health?
Najważniejszą rzeczą, o której musimy zacząć rozmawiać, jest to, jak poprawić zdrowie immunologiczne.
So you politicians listening out there, that comes through clean water, clean food, and good nutrition.
Więc wy, politycy, słuchajcie tego, to dotyczy czystej wody, czystego jedzenia i dobrego odżywiania, ale oni nie chcą o tym rozmawiać, o czym politycy chcą rozmawiać, chcą nas przestraszyć i to, co naprawdę chcą zrobić, moim zdaniem.
But they don't want to talk about that. What politicians want to talk about, they want to scare us, and what they really want to do, in my view, this entire coronavirus is a wonderful opportunity for China to shun dissent.
Cała ta koronawirus jest dla Chin wspaniałą okazją do zagłuszenia protestów. Nic nie słyszymy z Hongkongu, nie mówimy o tym, że Wuhan miał masowe protesty i tutaj, w Stanach Zjednoczonych, istnieje rosnący ruch przeciwko wszystkim, którzy są zmuszani do przyjmowania szczepionek, więc rzeczy takie jak koronawirus muszą zostać umieszczone w kontekście, musimy porozmawiać o zdrowiu immunologicznym.
We don't hear anything from Hong Kong. We don't talk about the fact Wuhan was having massive protests. And here in the United States, there is a growing movement against everyone being forced to take vaccines. So things like the Coronavirus need to be put into context. We need to talk about immune health.
Robi się tu naprawdę zimno, ale skupmy się na zdrowiu immunologicznym i przestańmy straszyć ludzi, budujmy nasz układ odpornościowy, czysta woda, czyste powietrze, czyste jedzenie i odżywianie.
It's getting really cold out here, but let's focus on immune health and let's stop scaring people. Let's build up our immune system, clean water, clean air, clean food, and nutrition.
Na tym musimy się skupić.
That's what we need to focus on.
Przy okazji, bądźcie zdrowi.
By the way, be well, Shiva for Senate.
Shiva na senatora, spójrzcie na to, nasi wolontariusze zbierają podpisy tutaj, proszę bardzo.
Again, if you can look at it, our volunteers are collecting signatures here. Be the light. Thank you.
Bądźcie światłem, dziękuję.
Go Shiva.